Cześć kochani, witajcie na kanale Agnes Beauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. A dzisiaj do Was przychodzę z premierą nowej zdrapki. Jest to, słuchajcie, różowy diament. Zdrapeczka jest za 5 zł, można wygrać 200 tysięcy złotych. Tabela wygranych, stopnie wygranych prezentują się tak, jest ich 10 od 5 zł do 200 tysięcy złotych. No i co tutaj trzeba zrobić? Oczywiście szukać wygrywającej liczby w naszych liczbach. Jak znajdziemy taki diament, to wtedy wygrywamy. Po prostu nic się nie dzieje, żadnego mnożnika, żadnego nic. Wkład na dzisiejszy odcinek jest to, słuchajcie, 30 zł, mamy 6 zdrapek. Wybierałam ja sama, więc jeżeli przegramy, ja to wiadomo dlaczego, bo ja wybrałam. Dobra, lecimy. <clears throat> Zaczynamy ten odcinek i mamy zdrapkę z numerem 16. Ale zanim zaczniemy, oczywiście pamiętajcie, aby komu mój film tutaj subskrybować i dać łapkę w górę. Ok, jeżeli mamy już subskrypcję, dawamy łapkę w górę, możemy zacząć drapać. No i szukamy. Zobaczymy, jaka to będzie warstwa ścieralna. No, dosyć twarda. I mamy takie numerki jak 19, 55, 34 i 42. Nie wiem, coś mi się kojarzy, że już kiedyś był taki, że już kiedyś była taka zdrapka, różowy diament. Dajcie mi znać w komentarzu, czy mam rację, czy też nie. Być może mam jakieś, wiecie, zwidy. Oczywiście zaczynamy obokiem. 14, 22. Fajnie by było, jakbyśmy coś trafili. Kolejne obok. 46, 53, 26, 17, 48 i 31. I muszę zmienić drapak, bo to jakoś jest bardzo warstwa taka ścieralna, wiecie, bardzo twarda i się niewygodnie nią drapie. I gdzie mamy kontrolne? Pewnie tutaj gdzieś. Poszukajmy kontrolnych. Albo tu, między tymi, o, jest A. Gdzie między tymi są? <clears throat> A, Y. Dobra. No to pierwsza zdrapka, pierwszy pustak. Kolejna zdrapeczka z numerem 37. No i szukamy, oby coś nam wpadło. Szukamy 11, 35, 33 i 46. A mamy o 49, 57, nic nie mamy na 50, 31 nie ma, 37 nie ma i 20 brak.
Czyżby był pustak? 28, 21, 30, 36 obok i 56. Mi tu się odsłoniła jedna kontrolna i tu druga. Niestety. Druga zdrapka też jest pustakiem. No, wiecie, no ja kupowałam, nie? To co by się tu spodziewać, że będą wygrane. <clears throat> Kolejna zdrapka jest z numerem 49. Ona jest przedostatnia z paczki. No i szukamy takich liczb jak 23, 35, 46 i 47. No, oby coś wpadło, słuchajcie. 13 nie ma, 56 nie ma, 59 brak, 45 brak, kontrolne mi się odsłonimy. I 16 brak. 42 nie ma, 24 nie ma, obok 38 nie ma, 21 nie ma i 29 nie ma. I kontrolne odsłoniły się same. No fajnie, fajnie Wam powiem. Jesteśmy już w połowie i wszystko zdrapki jak na razie przegrane. Zdrapka z numerem 13. Zobaczymy, czy okaże się pechowa, czy też nie. I mamy takie numerki jak 27, 21, 44 i 17. No to szukamy. 28, no oczywiście obok. 49, 14, 34 i 53. 47. O, już usłyszałam tą siódemkę, już się ucieszyłam. 57, 29, 59 i 22 obok. Nie komentuję tego. Więcej zdrapek nie kupuję. Zdrapki kupuję tylko mój narzeczony. Zdrapka z numerem 41. <clears throat> Same pustaki, słuchajcie, wybrałam. Świetnie. Przedostatnia zdrapka. Zobaczymy, czy coś w ogóle nam da. 22, 27, 54 i 12. Szukamy takich liczb. A mamy 37, 30, 52, 14, 29. No tak o 2 trochę nam, widzicie, przeskakuje. 32, nie ma. 16, brak. 33, 55 i 44. <clears throat> Nie komentujmy. I ostatnia zdrapka z numerem trzecim. Jak w tej trójce nic nie będzie, Ja się poddaję. Ja się poddaję. 57, 35, 44 i 11. Dobra. O Jezu, dobra. Trzymajcie mocno kciuki, żebyśmy coś tutaj wygrali. W ogóle chociaż 5 zł. 42 nie ma, 39 nie ma, 49 nie ma, 14 nie ma, 12 obok, 18 nie ma, 30. Na co ja, słuchajcie, liczę? 21, 41 i 22. Już mi się kontrolna potem druga odsłoniła, więc naprawdę to trzeba być mną, żeby mieć takiego pecha. Dobra, kochani, ja tutaj posprzątam, poogarniam i widzimy się na podsumowaniu dzisiejszego odcinka. Dobrze, podsumowanie jest takie, że wkład to był 30 zł, a wygraliśmy ile? 0. Brawa dla mnie. Za to, że wybrałam same pustaki. No świetnie, po prostu świetnie. Dobra, kochani, jeżeli Wam się filmik spodobał, pamiętajcie o tym, aby dawać łapki w górę, komentować i subskrybować mój kanał, bo tak jak Wam napisałam na społeczności, niedługo zaczynamy zdrapmasy. Także mam nadzieję, że się cieszycie. Niedługo wleci na kanał Wasz zapowiedź zdrapmasów, także no już coraz bliżej mamy do tych naszych najfajniejszego czasu w roku i naszych najfajniejszych filmów na kanale. Dobrze, w takim razie widzimy się już w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że następnym razem jak się zobaczymy, że te zdrapki wygrają i dadzą nam cokolwiek. Także do zobaczenia i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć i bajo!